Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny haul. Troszeczkę z lumpeksu, troszeczkę rzeczy do domu, bo mam mało rzeczy tym razem ciuchów. No i też, jak Wam nieraz mówiłam, będzie trosze, teraz troszeczkę mniej, ponieważ ja mniej kupuję sweterków, takich ciepłych rzeczy, a więcej kupuję sukienek, a niestety teraz ich jest troszeczkę mniej w lumpeksach, więc no będą te haule mniejsze, ale trafiłam taki ładny sweterek, który po prostu stwierdziłam, że muszę Wam pokazać, a nie wiem, kiedy będę robiła następny haul, więc pomyślałam właśnie, że pokażę Wam go teraz. Wygląda w ten sposób, on jest taki dłuższy, praktycznie sukieneczka tak naprawdę to jest. Wystarczy założyć pod spód coś takiego, żeby to nie prześwitywało jakąś halkę i może pełnić rolę sukienki ten sweterek lub do jakichś leginsów. Ma bardzo ładny kolor, jest niesamowicie puchaty, milutki. To jest rozmiar M, z tego co pamiętam, bo tu u góry nie ma rozmiaru, ale patrzyłam w sklepie, bo tak na oko jakoś nie potrafiłam stwierdzić i tak, to jest M K, ale on jest dobry na mnie, także udało mi się trafić, bo naprawdę jest śliczny. Szkoda by mi było, jakby był jakiś za duży czy za mały. Naprawdę niesamowicie milutki. Oczywiście pokażę Wam go na sobie na przebitkach. Strasznie się cieszę, że mi się go udało go trafić. To ma taki nietypowy kolor, ale myślę, że, że całkiem okej mi jest w tym kolorze. I tak szczerze mówiąc, w zwykłej cenie bym go chyba nie kupiła. W ogóle i tak dosyć drogo zapłaciłam. Porównując z tym, co zazwyczaj płacę, bo zapłaciłam trzydzieści pięć złotych za te dwie rzeczy, które Wam teraz pokażę. No ale to było akurat na wagę i było pięćdziesiąt pięć złotych za kilogram, także no niestety jestem przyzwyczajona do takich tańszych rzeczy w dni wyprzedaży, tam cztery, dwa, trzy złote. Także dla mnie to już jest, wiecie, <laughs> wyższa cena, ale jestem naprawdę zadowolona z tego sweterka, mi się strasznie podoba. Ta druga rzecz, którą sobie wzięłam, jest to taka prosta dosyć spódniczka jeansowa, ale wpadła mi w oko i powiem Wam, że naprawdę jestem z niej zadowolona, tak już nawet ją przymierzyłam. Ona jest w rozmiarze trzydzieści cztery i to jest z H i M-u, taka wiecie, niby zwykła, ale naprawdę fajna, fajnie się układa na ciele. Tu już widzę, że jakiś paproszek się do niej przyczepił. Podoba mi się tutaj to strzępienie na dole, ale to, co mi się najbardziej w niej podoba, to to, że ona się bardzo ładnie tutaj z tyłu układa, bo często te spódniczki jeansowe właśnie, być może to jest kwestia tego, że jeżeli ona ma szew na dole, a ta nie ma, to się inaczej układa, ale często zauważyłam właśnie, że spódniczki jeansowe potrafią z tyłu tak brzydko odstawać. Tak wiecie, że jest, że tu gdzie powinno być już na dół, na nogach, one tak robią na dole i to mi się nie podoba, a ta właśnie się ładnie układa tak na prosto, także strasznie mi się to podoba. Jestem zadowolona właśnie, że ją wzięłam, bo taka nie byłam pewna, bo mam bardzo podobną spódniczkę jeansową, tylko właśnie bez tutaj takiego strzępienia i tak nie wiedziałam właśnie, czy brać podobną, czy nie brać, czy brać i w końcu stwierdziłam, dobra, wezmę, to nie jest aż taka kwota, żebym ja się tyle nad tym zastanawiać. No i powiem Wam, że fajnie, że ją wzięłam, naprawdę się cieszę, że właśnie nie zrezygnowałam, twierdząc, że mam coś podobnego. Czasami wiecie, coś jest bardzo podobne, ale jest jakaś taka drobna różnica w tym ciuchu, że się okazuje, że jesteśmy dużo bardziej zadowoleni z tego, z tego nowe, nowej rzeczy właśnie różniącej się niby niewiele. I to właśnie jest taka różnica, która sprawia, że z spódnicy jestem mega zadowolona.
I w sumie tamta jest na tyle podobna, że myślę, że z tamtej to już powinnam zrezygnować. Przyszłam jeszcze do takiego innego lumpeksu i właśnie udało mi się trafić takie podobrazia, ale one były też właśnie na wagę i powiem Wam, że one dosyć drogo wychodziły, bo to jest ciężkie, były też duże, ale duże to już stwierdziłam, że po prostu wyjdą być może nawet drożej niż w normalnym sklepie, nie w lumpeksie, więc nie ma sensu. Zajrzę jeszcze, zajrzę jeszcze tam później, kiedy już te ceny będą spadały coraz tańsze, coraz tańsze. Jestem ciekawa właśnie, czy na dzień wyprzedaży też się dadzą po cztery złote. Także jakby dali, to się mega opłacało. Jak nie, to tak, no to jest ciężkie, także te małe jeszcze się w miarę opłacają, te większe to cena wchodzi praktycznie taka sama, więc nie ma sensu. Też takie rzeczy właśnie do plastycznych bardziej. Wzięłam sobie po złotówce dwie ramki w lumpeksie, znaczy one są z obrazkami, ale wyciągnę te obrazki. Właśnie wzięłam ze względu na ramki, ponieważ stwierdziłam, że bardzo się opłaca. Takie proste, drewniane, naprawdę warto moim zdaniem czasami brać coś, nawet co się nie podoba, ale po prostu ze względu na ramki, ramki się niesamowicie opłacają. Ja bym powiedziała nawet, że z takich rzeczy do domu to chyba najbardziej się opłacają w lumpie właśnie trafić ramki, bo one są najczęściej niezniszczone i, i naprawdę bardzo się opłaca. Także po dwa złote za dwie sztuki takich ramek, naprawdę okazja. Jeszcze z takich plastycznych, ale to już nie w lumpie, sobie wzięłam w Tedim farbę złotą. Nigdy nie miałam tej marki farb, także jestem ciekawa, jak ona się będzie zachowywała. Nie wiem, nie wiem nawet, do czego wykorzystam złotą, ale tak stwierdziłam, zobaczę, jakiej to są jakości farby i, i czy warto. Zapłaciłam za nią pięć złotych, także myślę, że okej cena za taką tubkę. Też jak już tam wpadłam, to sobie wzięłam od razu papier do pakowania. Nie wiem, czy na święta go wykorzystam, czy na coś innego, bo on jest taki bardzo uniwersalny, czarny z białym wzorkiem. Naprawdę mi się spodobał, bo taki dosyć elegancki. No i jak go nie wykorzystam teraz, to mi się przyda też później, bo naprawdę wzorek jest taki uniwersalny. I on kosztował trzy złote, także bardzo się opłaca wtedy im takie rzeczy kupować. Wzięłam też sobie kolejne takie pudełko za dziesięć złotych do chowania różnych rzeczy. Ono jest takie spore, ja mam takie samo w różowym kolorze już i naprawdę pomimo, że to jest tylko jakiś karton z takim cienkim materiałem, to naprawdę ono jest w miarę trwałe, jeżeli nie trzymamy tam rzeczy, które sięgamy non-stop, to naprawdę fajnie się sprawdza. Ja tak jak na zewnątrz coś mam postawić, że to widać, to właśnie wolę takie jednokolorowe pudełka nieprzezroczyste, a jeżeli ustawiam rzeczy gdzieś w szafkach, to zdecydowanie wolę pudełka przezroczyste, bo takie są mało praktyczne, jak nic nie widać. No chyba że jakoś tak na dole szafy i wtedy z góry mamy do tego dostęp wzrokowy, ale zdecydowanie w pomieszczeniu dużo lepiej wyglądają moim zdaniem pudełka nieprzezroczyste, bo jakoś tak jak, jak to wszystko widać przez to pudełko, mam wrażenie, że robię jakiś taki większy bałagan w mieszkaniu. No i, i u mnie zaczną się pojawiać teraz niedługo pewnie haule z Action, bo zrobili dosyć blisko mnie w końcu. Do tej pory właśnie widziałam tylko nagłówki na YouTubie takich hauli, ale szczerze mówiąc nie zaglądałam, bo nie miałam nigdzie blisko tego sklepu, więc nie było sensu, bo i tak bym tylko była zła, że sobie nie mogę czegoś kupić. A teraz w końcu zrobili właśnie blisko sklep i, i się nie dziwię, że naprawdę tyle tych hauli jest, bo naprawdę ceny są niskie i fajne rzeczy. Ja sobie na razie jedną rzecz tylko wzięłam, także nie robię osobnego haulu z tego. Wzięłam taką malutką, malutką tacę z lusterkiem w środku i tutaj ze złotym, w złotym kolorze, były też srebrne i ona chyba z tego co pamiętam kosztowała osiem złotych.
Naprawdę fajna, taniutka. No i sobie postawię właśnie ją na toaletce i te rzeczy, które cały czas używam, jakiś podkład, pewnie puder, zobaczę co tam jeszcze sobie postawię na nim, myślę, że bardzo ładnie to będzie wyglądało, ale ona też fajna była na jakieś świeczki, jakieś takie ozdobne rzeczy, także przyznam, że też jestem zachwycona tym sklepem, także pewnie pojawią się jakieś haule w przyszłości. No i to wszystko, dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten filmik, zapraszam Was też na mój Instagramik w opisie, no i do zobaczenia w następnym filmiku, cześć!